Dość kłamstwa, dość obłudy. Co, panie Zembaczyński, nieprawda? Słyszał pan o tym? Czy pan o innych rzeczach tylko słyszy? Jesteście wielkimi kłamcami. Wasza lista przebojów: na pierwszym miejscu kłamstwo, na drugim obłuda, a na trzecim chaos.
Dziękuję pani poseł. Dziękuję pani poseł. Dziękuję.
PiS się wybiera na wojnę z nielegalnymi migrantami. Nie wiem, skąd ich weźmiecie, bo nie ma relokacji, nie ma migrantów. Oczywiście możecie się umówić na jakąś ustawkę z tymi, których żeście wcześniej sprowadzili. To jest trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy z samej Afryki i Azji. Podobno dowódcą ma być wybitna postać polskiej prawicy, niejaki Bąkiewicz. Panie prezesie, genialne. Domyślam
Szanowni Państwo, rzeczywiście mamy dzisiaj bardzo smutną rocznicę, bo mijają dwa lata, od kiedy wyborcy wybrali was, żebyście rządzili. Ale nie chodzi nawet o sam fakt, że was wybrali, bo to swoją drogą, ale o to, że Polacy, którzy was wybrali, wiązali z wami ogromne nadzieje. Chcieli, żeby w Polsce wreszcie coś się zmieniło. Tymczasem zamiast ratowania budżetu mamy rekordowy deficyt i rosnące zadłużenie. Zamiast obniżki podatków kolejne podwyżki i nowe daniny.
Dzisiaj piękną datę. Dwa lata temu na naszą arenę wkroczyła dumnie koalicja światowej rewolucji z jej szefem nieobecnym tutaj Donaldem Tuskiem, a wczoraj, czternastego października, mieliśmy tak zwany Dzień Nauczyciela. I cóż w tej edukacji się dzieje? Obecna tutaj pani minister doznała spektakularnej klęski i to po dwakroć. Pierwsza, zadania domowe mają powrócić. Druga, edukacja zdrowotna do kosza.
No poważnie.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. W sobotę mieliśmy euforię sukcesu. Premier chwalił się. Załatwione, migrantów nie będzie. Posłowie uśmiechniętej koalicji triumfowali. Potrafimy, jesteśmy szanowani oraz sprawczy. A już we wtorek przyszła żenada i kac prawdy, że jednak nic nie zostało załatwione. Obietnica premiera, sto mi-, że, że migrantów nie będzie, wygląda jak sto konkretów na sto dni. sto obietnic, brak realizacji. Pytam, kim pan jest, panie premierze? Premierem Polski czy brukselskim rzecznikiem złudzeń? Za chwilę mija dwa lata chaosu, hejtu, afer i kolosalnego zadłużenia, które pan nam sprawił. Nie będzie wniosku formalnego.
O, masz ci los. Dwa lata tu siedzę, dwa lata w tym robię, zawsze był wniosek o przerwę. Przygotowałem już sobie nawet do głosowania i na razie siedzę dwa lata, zobaczymy, co będzie dalej. W, no cóż, pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej.
Ja mówię o siedzeniu w innym znaczeniu. Tak, nie, nie, nie o tym tu. Bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, państwo ministrowie, Wysoka Izbo, mamy dzisiaj piękną datę. Dwa lata temu na naszą arenę wkroczyła dumnie koalicja światowej rewolucji z jej szefem nieobecnym tutaj Donaldem Tuskiem, a wczoraj, czternastego października, mieliśmy tak zwany Dzień Nauczyciela. I cóż w tej edukacji się dzieje? Obecna tutaj pani minister doznała spektakularnej klęski i to po dwakroć. Pierwsza, zadania domowe mają powrócić. Druga, edukacja zdrowotna do kosza. Większość rodziców i dzieci i młodzieży powiedziała nie temu szkodliwemu przedmiotowi. Zgłaszam wniosek formalny o odroczenie obrad o to, żeby pani minister przyznała się do tej klęski i podała się uroczyście do dymisji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zanim pani minister zechce się w tej sprawie wypowiedzieć, bardzo proszę, pan poseł Meysztowicz z wnioskiem przeciwnym nie odraczać posiedzenia.
Panie marszałku, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie róbmy sobie przerwy. PiS się wybiera na wojnę z nielegalnymi migrantami. Nie wiem, skąd ich weźmiecie, bo nie ma relokacji, nie ma migrantów. Oczywiście możecie się umówić na jakąś ustawkę z tymi, których żeście wcześniej sprowadzili. To jest trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy z samej Afryki i Azji. Podobno dowódcą ma być wybitna postać polskiej prawicy, niejaki Bąkiewicz. Panie prezesie, genialne. Domyślam się również, że pan prezes załatwił już z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, że kosy sobie pożyczycie od P S L u. Natomiast mam pytanie, panie prezesie, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Skąd pan weźmie napalm? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jest pani poseł? Jest.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Mija właśnie dwa lata rządów koalicji trzynastego grudnia. Rządów chaosu, kłamstwa, manipulacji i obłudy. A oto jeden z przykładów. W sobotę Donald Tusk mówi, nie będzie migrantów w Polsce. Załatwione. A co się dzieje na Opolszczyźnie? Lokalne samorządy składają uchwały intencyjne sprzeciwiające się migrantom. A marszałek województwa opolskiego Szymon Ogłaza przestrzega. Drogie samorządy, jeżeli będziecie składać takie uchwały, nie dostaniecie środków unijnych. Mało tego, z takim wnioskiem wystąpił do Komisji Europejskiej i czeka na odpowiedź. Dość kłamstwa, dość obłudy. Co, panie Zembaczyński, nieprawda? Słyszał pan o tym? Czy pan o innych rzeczach tylko słyszy?
Jesteście wielkimi kłamcami. Wasza lista przebojów: na pierwszym miejscu kłamstwo, na drugim obłuda, a na trzecim chaos.
Dziękuję pani poseł. Dziękuję pani poseł. Dziękuję bardzo pani poseł. Nie było wniosku, były obelgi pod adresem pana posła, więc rozumiem, że... Nie, no musiałby pan poseł być źle zrozumiany, ale... Adrian, tak, ale to nie jest debata, panie pośle, są wnioski formalne. Adrian Zandberg, Koło Razem, bardzo proszę. Jeśli pan poseł będzie chciał zgłosić wniosek, jeżeli będą wnioski, to serdecznie zapraszam. Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, sześć tysięcy naukowców podpisało się pod dramatycznym apelem. Dramatycznym apelem o to, że jeżeli nie podniesiecie nakładów na badania podstawowe, na infrastrukturę naukową, to wiele dziedzin polskiej nauki będzie po prostu zagrożonych. To nie chodzi już tylko o utratę talentu, chodzi o zdolność do prowadzenia badań naukowych w kluczowych dziedzinach, kluczowych także dla polskiej gospodarki. Przeznaczyliście w budżecie, jeżeli spojrzeć na to, jaki jest udział wydatków na naukę, badania i rozwój do produktu krajowego brutto, jedną z najniższych kwot w dwudziestym pierwszym wieku. To jest polityka antyrozwojowa i ją trzeba zmienić. Ci naukowcy, którzy podpisali się pod tą petycją, tysiące naukowców, musieli się długo prosić, żeby się w końcu dzisiaj rano doprosić, żeby komisja ich wpuściła na obrady, gdzie będziemy dyskutować nad budżetem nauki. Nie zamykajcie się w twierdzy, słuchajcie ludzi, którzy się na tym znają. Drodzy Państwo, musimy zmienić ten budżet. Musimy zwiększyć nakłady na naukę, na wydatki badawczo-rozwojowe. Partia Razem złoży takie poprawki, przyjmijcie je, bo inaczej naprawdę podcinamy wszyscy gałąź, na której siedzimy.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Andrzej Tomasz Zapałowski, Konfederacja. Przepraszam. Nie, nie, panie ministrze, na razie nie, na koniec. Jeżeli będą przedstawiciele rządu odpowiadający, to na koniec. Teraz słuchajcie, ja proponuję od dwóch lat zmianę regulaminu Sejmu w tej sprawie, żebyśmy na początku mieli wystąpienia w sprawach bieżących, a później odpowiedzi ze strony rządowej. Jak ta zmiana regulaminu zostanie wreszcie wprowadzona, przegłosowana w komisji, wyjdzie na Sejm, to będziemy mieli porządek, a póki co mamy to, co mamy. W... Bardzo proszę pana posła Zapałowskiego w tej chwili.
Zamiana jest.
Pan poseł? Proszę bardzo, pan poseł Berkowicz.
Mogę też z obelgą przeciwną być.
Przepraszam?
Mogę też z obelgą przeciwną.
Czyli pan poseł zgłosi wniosek i wniosek przeciwny sam do siebie. To później porozmawiamy. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowni Państwo, rzeczywiście mamy dzisiaj bardzo smutną rocznicę, bo mijają dwa lata, od kiedy wyborcy wybrali was, żebyście rządzili, ale nie chodzi nawet o sam fakt, że was wybrali, bo to swoją drogą, ale o to, Że Polacy, którzy was wybrali, wiązali z wami ogromne nadzieje. Chcieli, żeby w Polsce wreszcie coś się zmieniło. Tymczasem zamiast ratowania budżetu mamy rekordowy deficyt i rosnące zadłużenie. Zamiast obniżki podatków kolejne podwyżki i nowe daniny. Zamiast końca rozdawnictwo licytacje na socjalizm. Zamiast likwidacji T V P festiwal propagandy za publiczne pieniądze. Zamiast odpolityczniania spółek nowe partyjne nominacje. Zamiast wstania z kolan silnej Polski klękanie przed Ukrainą i kolejne wdrażanie i niszczenie Polski Zielonym Ładem. Jestem zupełnie szczerze przekonany, że wy sami jesteście sobą zawiedzeni, czego oczywiście nie przyznacie. A dziś przez was po dwóch latach mamy pogrzeb. Pogrzeb wielkich nadziei Polaków, w tym waszych wyborców. Ale na szczęście przy okazji pogrzeb waszej przyszłości politycznej. Dziękuję bardzo.